To jak? Zaglądamy, zobaczymy, jakie skarby skrywa w środku. Zobaczcie, jak się można nadziać, ale fajna też skrytka pod gumolitem. Ciekawe miejsce, zaraz sobie tam zajrzymy. A teraz zajrzymy sobie do tego cudacznego, tajemniczego pomieszczenia. Co tu było? Tak wchodząc do kolejnego pomieszczenia gospodarczego, udało mi się znaleźć wręcz niesamowitą rzecz. Naprawdę super znalezisko. Sami zobaczcie, bo mi aż oczy wylazły. Cześć, z tej strony Wietrzyk. Dziś zobaczycie przedwojenny opuszczony dom, który udało mi się znaleźć, więc nie ma co zwlekać. Jedziemy. Tak oto prezentuje się pierwsze pomieszczenie. Mamy tu kontakty i inne bibeloty. Dobra, do tamtego pokoju zaraz przejdziemy. Pierwsze, co mi się w ogóle rzuciło w oczy, to jakaś tu księga. Chyba nauka języka angielskiego. Tak, ktoś się uczył angielskiego i yy, co pierwsze, co pierwsze możemy wywnioskować, że ktoś po prostu wyjechał z tego miejsca, z takiej dość małej wioski. Wiadomo, yy, ludzie młodzi raczej nie widzą przyszłości na gospodarstwie. I co mi się jeszcze rzuciło, to jak w poprzednim filmie K M B dwa tysiące trzynaście. Bo tutaj, co jesteśmy, to jest jedna praktycznie wioska z dużą ilością opuszczonych domów. I oczywiście gdzieś tutaj wam się wyświetli link do filmu y, poprzedniego, którego nagrałem z dość ciekawego bardzo miejsca. Jedziemy dalej. Patrzcie. Zobaczcie, jak się można nadziać, ale fajna też skrytka pod gumolitem. Ciekawe miejsce, zaraz sobie tam zajrzymy. Zobaczymy, tutaj są, mamy jakieś książki. Ja nie chcę wpaść do tej dziury tu, bo nie wiem, co tam jest po prostu i lepiej uważać. Tu jeszcze czajnik został i jakieś lustereczko. O, oczywiście. Oczywiście tony pajęczyn. Dobra. Wychowanie obywatelskie. O, tutaj mamy jeszcze taką dość ładną do cukierniczki zasłonkę. O, wychowanie obywatelskie. O, książka telefoniczna dwa tysiące jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Zaopatrzenie emerytalne. Tu też jakieś książki. Czajniki, dość dużo czajników. Musiało tu na pewno nie być gazu. Teraz czy ja jak tutaj nadepnę, to się wszystko nie, nie zawali. Chyba nie. W kranie tak samo książki. Nic ciekawego nie ma. O, tutaj mamy, tutaj mamy perfumy. Jeszcze na tym yy, lusterku. Takie dość ciekawe. I grzebień. A koło lusterka święty Krzysztof. Tylko tam nie zbliżę was, ponieważ jest tu multum pajęczyn. Dobra. A, żebym nie wpadł, nie wpadł. A teraz zajrzymy sobie do tego cudacznego, tajemniczego pomieszczenia. Co tu było? Wow. Widać, że tu już od bardzo, bardzo dawna nikogo nie było. Tak ono się prezentuje. I z tego, co tu widać, to była to kuchnia. Zaraz sobie zajrzymy do poszczególnych pojemników, ale zobaczcie, to jest od mebli. Zawsze ludzie potrafili dawniej wykorzystać to, co mieli pod ręką. Dzisiaj większość ludzi musi mieć wszystko nowe. Nie zużywa starych rzeczy do powtórnego wykorzystania. Oczywiście mi się tak wydaje, ale tak, takie mam zdanie. Co tutaj mamy? Trzepak, słoiki. Słoiki, już czuję rzecz słoiki. Pudełko po, po radiu, oczywiście pajęczyny. Tam jakiś stary pędzel do malowania. Mam jakąś książeczkę, albo nie, tutaj coś było typu książeczka. Lek. O jest. To wszystko uwali. Już wam zaraz powiem datę ważności. zero pięć dwa tysiące osiem, data ważności tego. Wow. Leku. Patrzcie. To jest chyba do obcinania. Nigdy, te, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Bardzo ciekawy sprzęcik.
Zobaczcie, ile mamy tutaj tych wszystkich półeczek, schowków. No dobrze, zacznijmy może od prawej strony. Tutaj ktoś sobie gromadził pojemniczki po jogurtach. Tu jakieś papiery, koperty najprawdopodobniej na coś. Tutaj tak samo pełno pojemniczków po jogurtach, jak widać. W szufladach. Łyżki. Nie chcę, nie chcę tego dotykać, ponieważ są strasznie zakurzone. A tutaj, o tutaj mamy pełno korków, nóż kuchenny. Co jest? Zobaczcie, udało mi się znaleźć cyrkiel chyba do szkoły. Nie wiem, czy takie stare ktokolwiek jeszcze posiada, ale fajnie się to prezentuje. Mamy jakieś klucze, no i pełno korków porcelanowych. O, mega stare kłódki, zawsze mi się podobały. Naprawdę mają swój klimat niepowtarzalny. Czekajcie, tam jeszcze coś jest. Co to jest? Teraz sobie zajrzymy do środka. A, to jest to. Takie przypinacze. Dobrze, schowamy je do tego pudełeczka. Nie zostawiamy po sobie bajzlu. Fajny pojemniczek. Dobra. No i typowe jakieś przyrządy do kuchni. Tutaj mamy jakąś portmonetkę, a w niej długopisy. Myślałem, że znajdę pióra. Też taki relikt przeszłości pióra. Już dawno nie widziałem piór. Dobra, tu mamy jajka. Na szczęście puste pudełko, bo jakby było pełne, to była masakra. I tu. I tu jakieś kuchenne bibelotki. Dobra, nie chcę tu robić za bardzo hałasu. No trochę tu tego jest. Dobra, zamkniemy. Pozamykamy te szafki. Dobrze, tutaj mamy kubeczki. Może jakiś jeden, jeden wyciągnę. Wam pokażę, co tam od spodu pisze.
W środku nic nie ma. B. Tutaj jest napisane, może wam to ja tak jakoś tak pokażę. Napisane B. Może ktoś wie, co oznacza taki symbol. No i kieliszki po wódkach i kubki. Nawet ładne. Z takimi chińskimi symbolami. Dobra, zobaczymy jeszcze, co tu jest. Oczywiście pełno pajęczyn. I tu, wow. I tu już nic nie ma. Dobra, po tej stronie widać, że był tu mężczyzna. O, są golareczki takie i żyleteczki. Lepiej się tym nie zaciąć. Dobra, co tu mamy w tych poszczególnych pojemniczkach? Tak samo przybory do golenia. Ktoś lubiał się golić i mieć tego dość sporo. Klucze. Patrzymy dalej. I to. Co to jest, to nie wiem. Tu już nic za bardzo na ziemi, tak jak widać, nie widać. Zawsze muszę w coś wejść. Tu widać, że stał piec kiedyś, ale już go nie ma. Tu jest jakaś tam jakiś stoliczek. A tutaj mamy jeszcze jakiś aktówkę chyba, to tak się nazywało. Co to jest? Są to jakieś czasopisma młodzieżowe albo dla dzieci. Więc bardzo możliwe, że mieszkała tu jakaś rodzina. Oddział papierniczy w Katowicach tu pisało. Dobra. Może nie spadnie. Mam nadzieję, że nie spadnie. No i oczywiście wszechobecne pajęczyny. Widać, że tu długo nikogo nie było. Dobrze, wychodzę z tego pomieszczenia i teraz przejdziemy do następnego pomieszczenia. A co jest tutaj? Może to przymknę. Dowiemy się na samym końcu. Żeby było ciekawiej. Zobaczcie to, tą skrzynię. Jest niesamowita. Tylko bardzo już zniszczona.
To jak? Zaglądamy, zobaczymy, jakie skarby skrywa w środku. Mam nadzieję, że nie jest pusta. O rany, zobaczcie. Ona już ma tak zardzewiałe zawiasy, że o mało co się nie złamie tutaj na tym pęknięciu. Ale mamy jakieś monetki. Czekajcie chwilkę. Wyciągnę teraz z tej skrzyni te monetki. Zaraz zobaczymy, ale to są chyba drugowojenne monetki. Dobrze, na szybko przełączyłem się na komóreczkę, żebyście lepiej widzieli. I tak, od lewej strony dziesięć Reichspfennigów, pięć Reichspfennigów, dziesięć Reichspfennigów i jeden Reichspfennig. Tutaj gdzieś będziecie mieli obok. Obok będziecie mieli zdjęcia po prostu z zamazanym pewnym symbolem, ponieważ YouTube za bardzo tego nie lubi. I roczniki, wszystko to jest drugowojenne i to jest dość ciekawa sprawa. I teraz pytanie brzmi, skąd te monety w tej skrzyni się wzięły? Czy ktoś sobie po prostu je tutaj kolekcjonował i po prostu sobie zostały i nikt z szabrowników po prostu tego nie zauważył? Ogólnie moim zdaniem są to monety bez wartości. Mają jedynie wartość historyczną, jeśli ktoś je zbiera albo kolekcjonuje. Ale ciekawa sprawa. Fajnie, bo zawsze chciałem znaleźć sobie coś drugowojennego i mogę odhaczyć sobie z listy, że coś w końcu znalazłem. Dobrze, ja się trochę za bardzo skupiłem na tych monetach drugowojennych, ale na nas czekają kolejne fajne rzeczy do zobaczenia. I tutaj taka kuchenka się kłania. Nie wiem, czy widać, ale w tej kuchence, ojejku, są jakieś bibelotki. Tak, trzymał sobie ktoś tutaj jakieś takie rzeczy do majsterkowania, jakby. Kontakty, nie kontakty.
Nie, tutaj już jest chyba taki... O kurde, dobra. Nie, bo za dużo hałasu zrobię. No fajna taka kucheneczka na ciężkie czasy. Podpina się pod komin. I jak nam odłączają ogrzewanie w zimę albo w jakieś zimne dni, to jest w sam raz. Żałuję, że nie mam czegoś takiego u siebie w bloku. Dobra. Kalendarz wskazuje na dwa tysiące trzynasty rok. dwa tysiące trzynasty plus na drzwiach tam tak samo było. O, tutaj od razu możecie spojrzeć, też dwa tysiące trzynasty. Tak jak tam wam pokazywałem na samym początku. Więc już nam trochę się zarys tej historii tego domu zarysowuje. Yy, marynarki. Raz udało mi się w takiej marynarce znaleźć fajne rzeczy, ale nie chcę za bardzo grzebać. Kiedyś miałem taką tendencję do grzebania w kieszeniach, teraz już nie mam. Ale widać, że same marynarki, tak samo mężczyzna. Muszę te pajęczyny stąd zdjąć, bo są wszechobecne naprawdę. Widać, że tu bardzo długo nikogo nie było. Krawaty. Tutaj przetrwały tylko krawaty, jak widać. Nic więcej nie ma. Łóżko i święte zdjęcia przedstawiające Jezusa, Matkę Boską oraz naszego papieża. Świeca komunijna. Ktoś tutaj odkładał rzeczy i wydaje mi się, że okulary w takiej metalowej jeszcze obudowie. Wydaje mi się, że może ktoś szykował po prostu rzeczy na pogrzeb. Tutaj wszystko zobaczyliśmy. Teraz przechodzimy do ostatniego pomieszczenia. Pewnie mam nadzieję, że będzie najciekawsze. Zaraz zobaczymy. Uhuhu. Ale pokoik. I oczywiście, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Tak. Widać, że tu już naprawdę od dłuższego czasu nikogo nie było. Choinka. Muszę to czymś odgarnąć, żeby się tu dostać. Dobra. Nigdy nie sprzątałem w opuszczonym domu, a teraz trochę posprzątam, bo muszę przejść.
Co mnie zadziwia, sufit jest w naprawdę bardzo dobrym stanie i mało co przecieka. Nie no, może są zacieki. Tutaj się leje na tą wersalkę. Dobra, może zaczniemy od tego pudła. I widać, że była jakaś kobieta, ponieważ jest to lustro, że jest to taka toaletka, chyba dobrze mówię, dla kobiety. Tutaj jest teczka z danymi oso- osobowymi i opisana tak samo jest ta teczka danymi osobowymi. Ja takiego czegoś nie będę podawał. Wiedza, która prowadzi do życia wiecznego. O, jakaś święta książeczka. O, jest. Niechcący mi spadła. Termometr, żelazko różowe. Też jakiś, o, tysiąc kalendarz. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Jedyne co tu jest niefajne, to bardzo śmierdzi zgnilizną. I o, tutaj mamy fajną rzecz. Nie wiem, czy dobrze będzie mi widać, ale dobra, mniejsza. Ważne, żeby było widać o te tutaj przetwory. I zawsze w każdym opuszczonym domu, jakim się spotykam, to jedyną, no może nie jedyną rzeczą, ale w większości, praktycznie za każdym razem są słoiki z żywnością. I dzięki temu pomyślałem sobie, że mamy teraz czas, jaki mamy i wszystkim zalecam, żeby y, przynajmniej na dwa tygodnie takie słoiki czy inne jedzenie, które długo wytrzyma, typu ryż lub, lub makaron, mieć w pogotowiu, no i oczywiście wodę. Bo nigdy nie wiadomo. Tych słoików ci państwo, którzy tu mieszkali, nie wykorzystali. I bardzo dobrze. Mam nadzieję, że nikt z nas w ciężkich czasach nie będzie musiał wykorzystywać takich słoików. Dobrze, tu od razu mi się rzuciły bańki. I to są najprawdopodobniej bańki na mleko. Ło! Które pozostawały. Szafka. Nie będę już do niej zaglądał. Też nie mam już za dużo czasu. O, obraz. Taka Maryja dość smutna. Nie za bardzo się tam przedostanę, ponieważ boję się, że to łóżko się pode mną po prostu zarwie. No i telewizor czarno-biały. Oczywiście Unitra. Ale naprawdę ta Unitra stara ma swój taki niepowtarzalny, wręcz niesamowity klimat. Fajnie zawsze spotkać na swojej drodze taki telewizorek.
No i tak, tutaj mamy już bardzo zniszczoną szafę bez drzwi. Ciekawe, co się z nimi stało. I obrazek najprawdopodobniej przedstawiający chrzczenie Pana Jezusa. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Za kanapą nic nie ma. Widać, że kanapa mokra. Od wilgoci już tak samo tynk się rozwala. To jeszcze taki ciekawy żyrandol. Naprawdę. Chyba samoróbka. Nie ma co zwlekać, ale trzeba zobaczyć dość ciekawą rzecz. Ten schowek, który wam pokazywałem na początku. Zaraz zobaczymy, co się w nim kryje. Ale przy okazji muszę to zrobić, zobaczyć, czy jest tu żarówka. Jest żarówka. Najprawdopodobniej ta żarówka nie jest spalona. I zobaczymy. Cyk, cyk. Niestety. Nic nie świeci, ponieważ nie ma korków. Dobrze. Teraz wam pokażę, co tu jest. Tylko będę musiał tam was jakoś wsadzić. Dobra. Trochę się ubrudzę, ale wszystko już jest tak spróchniałe przez wilgoć, że wszystko się po prostu drze w rękach. Butelki. Pełno starych butelek. I tak, i taki duży balon, najprawdopodobniej na bimber, czyli taki schowek typowy bimbrownika. Mam nadzieję, że wszystko tam wam uchwyci to. Nic więcej ciekawego tam nie ma. Ała, o, coś mi się wbijało w kolano. Dobrze, i teraz myślę, bo to dość przypałowe miejsce, czy uda nam się jeszcze zobaczyć pomieszczenia gospodarcze. Dobra, może się uda jakoś się... Jakiś, jakiś ptak, tak. Nie wiem, czy to było słychać na kamerze. Dobrze, będę musiał się jakoś prześlizgnąć tu jak duch, żeby wam to pokazać, żeby mnie nikt nie zobaczył. Dobra.
Dobrze. Udało mi się jeszcze przedostać do pomieszczeń gospodarczych i tak na szybko takie zerknięcie. Został tu jakiś wóz, taki typowy na słomę. I tu jest już taka dość obszerna stodoła. Zobaczymy szybko z tej strony. Tak, jakieś prania powieszane jeszcze, których już nikt nigdy nie założy. I drzwi. Tu jest zamknięte. A tutaj jeszcze mamy taki składzik. To będzie widać wszystko. Też za bardzo nic ciekawego. Fajne jeszcze te beczki tam widnieją. Tak wchodząc do kolejnego pomieszczenia gospodarczego, udało mi się znaleźć wręcz niesamowitą rzecz. Naprawdę super znalezisko. Sami zobaczcie, bo mi aż oczy wylazły. Pięć starych rowerów w naprawdę bardzo dobrym stanie. Jeden od największego do najmniejszego. Widać, że mieszkała tu rodzina, może nawet czteroosobowa. Małżeństwo z dwójką dzieci. Tak mi się wydaje. Zobaczcie, w pięknym stanie. Może, może nie w pięknym, trzeba było trochę włożyć pracy, bo już trochę rdzewieją, ale jakby ktoś odrestaurował, to myślę, że by dało się jeszcze pojeździć kupę lat. Tak ogólnie patrząc, to jest ostatnie pomieszczenie. Nic tu już ciekawego za bardzo nie ma, oprócz tych rowerów. No i trudno, niech sobie tutaj leżą i czekają na swoich spadkobierców, bo jak nie, to niestety przejmie je natura i zgniją pod warstwą ziemi.